Mroźny taniec, leci krok, śnieg się sypie, wicher gra, cała zima z nami gra. La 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 la, hej ho ho, kręćmy się wesoło koło, zimowy bal już zaczął się, każdy tańczy, kto tylko chce. Hej,
Brawa! Bramkę się należą. Mamy 2 Jeszcze coś tam, stóweczkę jakąś.
900. Stówka wyżej jest, tak jest. Tak więc jeżeli ktoś chce ten obraz nabyć u nas tutaj na licytacji, cena wywoławcza 80 zł. Serdecznie Państwa zapraszamy.
220 od Ani za wykonane 70, tak? 70 zł po raz pierwszy za kalendarz 34 dnia. 80 zł po raz pierwszy, kochani, za kalendarz. Stówka, idziemy pięknie. Robi robotę, zrobi robotę na pewno w ciągu tego.
Dla siebie coś, ale tu z panem burmistrzem ustaliliśmy, że możemy też wylicytować wycieczkę do Sejmu. Jeśli państwo chcecie, to rzeczywiście będzie taka licytacja, wycieczka i wycieczka jednodniowa. Zapraszam was bardzo serdecznie.
300 po raz pierwszy mamy tutaj z tej strony od pana. Brawa dla pana! Ale idą, ale idą!
Gorące brawa, szanowni Państwo, przypominam, że tutaj będzie wycieczka z panem burmistrzem, a głównym przewodnikiem po Warszawie będzie pan poseł Radosław Lubczyk. Tak więc, szanowni Państwo, zapraszamy, licytujemy.
Mamy 300 na pokładzie, to na więcej. 300, kochani, po raz drugi za wycieczkę. I uwaga, zerkam tutaj, zerkam tutaj. I decyzja jeszcze się waha, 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 coś tam jeszcze. 3, 200 po raz trzeci. Zapraszamy serdecznie i brawka.
Zapraszamy tu, szanowni Państwo.
Złotych po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? Po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? 220 mamy po raz pierwszy.
Jest tutaj rączka w górze.
Mamy? Mamy stóweczkę.
Jest stówka.
Mamy stówkę po raz pierwszy dla panów.
Jest kompletny zamierz tą bazyliką.
10 Biały Bór i numer telefonu. Czy ma ochotę sprawić przyjemność naszym
I 500 zł.
500 zł, ktoś da więcej? No to
No jak to się włączało teraz, co?
ale idziecie. 80 zł po raz pierwszy, kochani. Czy ktoś zerkam tam i 8 dyszek za XL-kę. No i oczywiście mam większy rozmiar, bo jestem gruby.
Jest ręka w górze.
Jest ręka w górze?
2800.
Pięknie. To co? 2800 po raz pierwszy? Może tam jeszcze ktoś coś dorzuci? 2800 po raz pierwszy na położenie gładzi gipsowej.
Jest ręka w górze? 2900.
2900. Pięknie, mocniej sięgnął tutaj Zenitu Białym Borze. Brawa, brawa, brawa!
Gorące brawa, gorące brawa, szanowni państwo.
Pierwszy stóweczka. Stóweczka na 50 pierogów. Czy ktoś da więcej?
Jest 120.
120. 120 zł po raz pierwszy. Po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? Dobra. To będzie pokazywał. 50 zł mamy po raz na ciasto, po raz drugi i 70.
50 zł po raz drugi. Jest 70.
70 zł mamy po raz pierwszy.